arhn.eu.
Cześć kochani, z tej strony Dark Archon z małą aktualizacją materiału o Nintendo Mini Classics produkowanych przez firmę Stadlbauer. Niecały rok temu, około 8 miesięcy temu, zrobiłem krótki materiał o tych małych konsolkach, które można dostać w każdym większym sklepie z elektroniką za grosze. Mieliśmy wtedy trzy modele. Dokładnie dzisiaj Neko udało się znaleźć model czwarty, Super Mario Bros. Pomyślałem, że nagram małą aktualizację z informacją na temat tej konsolki, bo tej jeszcze nie mieliśmy okazji zobaczyć. Tak samo jak inne, ta sprzedawana jest w identycznym blistrowym opakowaniu. Z przodu mamy znowu dziwny tagline Where are you, Princess Toadstool? Podobnie jak poprzednie konsolki, ta również ma funkcję zegarka, alarmu, no i oczywiście breloka. Tutaj z łańcuszkiem 3+, Super Mario Bros. Mini Classics, produkt oczywiście licencjonowany przez Nintendo. Śmieszna sprawa z tymi konsolkami jest taka, że jak na licencjonowany produkt, to są <laughs> żenująco słabo opisane. Na przykład z tyłu mamy opis, o co z konsolką chodzi. Tutaj mamy nawet oznaczenie, że pochodzi ona z 2014 roku, czyli jest jeszcze w zasadzie świeżutka. Mamy tutaj opis: Princess Toadstool is being held captive by the evil dragon Koopa. Mario has to overcome challenging obstacles on 8 different levels to free the princess. Problemów z tym opisem jest wiele, już pomijając fakt, że jest po prostu dziwnie zawinięty, to na przykład nazwa Evil Dragon Koopa. Nie dość, że nazwa Koopa jest napisana w błędny sposób, pisze się ją oczywiście przez dwa O. To Evil Dragon Koopa, ta nazwa chyba nie padała zupełnie w ogóle od czasów NES-a. Dziwne jak na licencjonowany produkt, że w ogóle nikt tego nie przeczytał, nikt nie potwierdził z Nintendo, że opis jest prawidłowy. Nie spodziewałem się czegoś takiego w oficjalnym produkcie znaleźć. Oczywiście Princess Toadstool, tej nazwy też się nie używa od dekad, w zasadzie już Princess Peach to się przewija przez gry wideo od minimum 20 lat. Nie wiem, czy to jest jakieś nawiązanie do tych prymitywnych konsolek z tamtej epoki, czy po prostu ktoś zwyczajnie dał ciała, przepisał instrukcję z czasów NES-a i nie zastanowił się nad tym dwa razy. Bardzo dziwne, jak mówię, na licencjonowany produkt Nintendo. Nintendo zazwyczaj zwraca bardzo dużą uwagę na takie rzeczy. Pozwoliłem sobie ten blistr otworzyć wcześniej, zrobić otwór z dołu, żebyśmy mogli wyjąć konsolkę. Mała informacja, jak przyjrzycie się, zobaczycie, że stare konsole przestały działać. Baterie wyczerpały się dosłownie parę tygodni temu, więc jeśli zastanawialiście się, ile na tej jednej baterii taka konsolka wytrzyma, to odpowiedź brzmi najwyraźniej około 8 miesięcy, bo jeszcze ostatnim razem, jak się nimi bawiłem, parę tygodni temu, to działały bez problemu. Jak widzicie, wygląda identycznie jak reszta konsolek, również zawiera z tyłu stojaczek. Te zawsze trzeba troszeczkę poluźnić na początek, bo nie chcą się otwierać. O no tu.
Otwórz się. Te stare też nie chciały się otwierać na początku. O, okej, udało się. Tak, mamy stojaczek. Stoi ładnie, będzie się fajnie prezentować na półce. Tym bardziej, że gdy wyciągniemy zabezpieczenie baterii, pojawia się gra w trybie Attract Mode. I tak może działać w formie zegarka z animacją około 8 miesięcy, co ustaliłem na podstawie poprzednich konsol. No i mamy Super Mario Bros. Widzimy Mario skaczącego po platformach. Mam nadzieję, że uda mi się ogarnąć, o co chodzi. Czekajcie, usadowię się przy kamerze troszeczkę wygodniej. Tak, żeby w miarę można było grać i żeby odbicia za bardzo nam nie przeszkadzały. Nie będzie łatwo, co? No ale spróbujmy. Naciśnijmy Game. Jaka melodyjka? Okej, zasady wydają się bardzo proste. Musimy unikać przepaści, tak? Level pierwszy, pierwszy. Lecimy w lewo, w prawo, poruszamy Marianem. Musimy podskakiwać w odpowiednich momentach, żeby unikać przepaści. I jedziemy. Aha, musimy skakać w takim momencie, żeby spaść. Bardzo prymitywne w porównaniu do pozostałych gier. Ups, spadłem. O, wykryłem, że możemy naskakiwać po podskoczeniu. To powoduje, że gra jest dużo łatwiejsza, na szczęście. Lepiej późno niż wcale, jak to mówią. To znacznie ułatwia granie. Ciekawe, czy teraz podskoczę. Utknąłem. Muszę spróbować chociaż przejść pierwszą planszę, nie ma tak dobrze.
I 40 metrów. Uda nam się. Damy radę. Już jesteśmy blisko. 18. 10. 8. 4, 3, 2, 1, 0. I co dalej? Halo, jakaś meta, nie? Ło! A to co, jakiś boss? Ach, ruchome platformy, dobra, czekajcie. Ogarnę to, ogarnę to, ogarnę to. Czemu nie mogę wskoczyć do góry? Mario, wkurzasz mnie. Udało się. Dobrze. Co to jest? To jest księżniczka? To jest... Faktycznie księżniczka. Druga plansza. Z tła wnioskuję, że... Jakie komplikacje. O, utknęliśmy. To już jest trudniejsze. Tutaj nie da się utknąć już w poziomie nawet. Z grafiki wnioskuję, że po drodze można też znaleźć Lakitu, grzybki w dalszym etapie gry. Więc dzieją się tu różne rzeczy, do których ja nigdy nie dojdę, bo jestem beznadziejny w grach wideo. W każdym razie chciałem wam pokazać krótką prezentację kolejnej z gier tego cyklu. Jeżeli znajdę jeszcze jakąś kiedyś w sklepie, to na pewno się w nią uzbroję i również wam ją zaprezentuję. Jeśli lubicie takie zabaweczki w stylu starego Game & Watcha, na pewno wam się spodoba. Fajna zabawka. Do zawieszenia na klucze, zabawy w autobusie, jak się w telefonie rozładuje bateria, jak znalazł. Trzymajcie się ciepło, miłego weekendu i zobaczymy się w kolejnych materiałach. Pa, pa, pa.